Hej, jestem Ada, pochodzę z Wrocławia, mam 28 lat i biorę udział w programie Efekt WOW. O programie Efekt WOW dowiedziałam się z profilu na Facebooku Hair Factory. Mam nadzieję, że zerwę z nawykiem rozpuszczone, kucyk albo messy bun, bo najczęściej wychodzę w rozpuszczonych włosach, a później nad biurkiem te włosy zaczynają mi przeszkadzać i za każdym razem ląduję z kucykiem albo z właśnie koczkiem. Nie farbuję regularnie włosów, ponieważ nie mam na to pomysłu i no nie trafiam też do fryzjera na tyle często, by utrzymywać ten kolor. U fryzjera jestem może tak raz, dwa razy w roku. Oglądałam poprzednie odcinki Metamorfozy Efekt WOW i zrobiły na mnie naprawdę wielkie wrażenie. Mam nadzieję, że dzisiejsza będzie równie udana.
Ada przyszła do nas dzisiaj z włosami, które były bardzo oklapnięte. Miały ciężką linię na dole, zupełnie nie były wycieniowane, nie było w nich życia i były dosyć ciemne jak na jej jasną letnią buzię. Włosy były w bardzo dobrej kondycji. Jedynym ich tak naprawdę problemem to było to, że są lejące i są ciężkie. Wybrałam u Ady taką bardzo letnią koloryzację, taką delikatnie boho, w kolorach bardzo letnich, z delikatnie przeplatającym się błękitem i różem pomiędzy takimi ciemniejszymi i jaśniejszymi odcieniami blondu. Wszystko raczej w chłodnych tonacjach, ze względu na jej urodę raczej letnią. Te włosy się przeplatają i są w różnych odcieniach, przede wszystkim po to, żeby oprócz tego, żeby dać super efekt kolorystyczny, to jeszcze dodatkowo, żeby nadać włosom objętości i takiego blasku, żeby nie były już takie ciężkie, jednolite, tylko żeby rzeczywiście coś się w nich działo. Włosy u Ady zostały mocno zmiękczone, pozbyłyśmy się tej ciężkiej linii na dole. Delikatnie zostały wycieniowane, tak żeby mogła sobie dodatkowo nadać objętości przy prostych zabiegach stylizacyjnych w domu. Ale też dużym zaskoczeniem dla Ady było to, że dodałam do tej fryzury grzywkę, gdyż uważam, że świetnie ona konturuje jej twarz, bardzo ładnie się zachowuje przy jej lejących włosach i też dodaje objętości z przodu, ale grzywka jest na tyle długa i na tyle lekka, że bez problemu sobie poradzi z wystylizowaniem jej na wiele różnych sposobów, również z podpięciem, jeśli będzie jej przeszkadzała i nie będzie miała problemu z tym, że coś faktycznie ma na twarzy.
Chciałabym, żeby ktoś mi pokazał, jak zrobić porządny makijaż.
U Ady najważniejsze było określenie jej typu kolorystycznego, ponieważ kolor włosów i sposób, w jaki przyszła ubrana, był bardzo mylący. W związku z tym zrobiliśmy wstępną analizę kolorystyczną, dzięki czemu określenie typu kolorystycznego Ady, czyli lata, bardzo dużo mnie i Weronice pomogło w stworzeniu koncepcji obydwu stylizacji. Dzięki poznaniu tego typu kolorystycznego mogłyśmy przy niedużym, tak naprawdę przy makijażu przede wszystkim, niedużym nakładzie kosmetyków osiągnąć bardzo efektowny makijaż. Szczególnie to jest ważne przy makijażu dziennym, w którym zastosowałam bardzo niewiele kosmetyków, które miały odpowiednią barwę, temperaturę. Adzie też powiedziałam, że pasują jej zimne kolory, dzięki czemu teraz wie, że używając niedużo zimnego podkładu oraz też nie musząc używać wielu cieni na przykład, wie, w jaki sposób wydobyć swoją naturalną urodę. Jeżeli chodzi o makijaż troszeczkę mocniejszy, to już tutaj zastosowałyśmy również modelaż twarzy. Po prostu ze względu też na stylizację, na bluzkę, na taki bardziej rockowy styl dodałyśmy kreskę i wzmocniłyśmy po prostu barwę. Dodałyśmy więcej życia w tym makijażu, ale to też nie będzie to dla Ady nigdy problemem, ponieważ dużo jej przy okazji robienia make-upów opowiadałam o bazie, na której ona ma pracować, a makijaż wieczorowy po prostu mocniejszy będzie wzmocnieniem koloru, który do niej pasuje naturalnie.
Pierwszą stylizację, którą zrobiliśmy, była ona taka delikatna, bardzo dzienna mimo swojej elegancji. Włosy zostały tam pofalowane w taki bardzo kobiecy, naturalny sposób. Też bardzo fajnie przy falach u Ady została wykonturowana twarz i bardzo dobrze się komponowała z tą delikatną sukienką i z bardzo delikatnym makijażem. Natomiast druga stylizacja już była mocniejsza i ubrania były takie nieco bardziej nonszalanckie i trochę z rockowym posmakiem. I fryzurę też zrobiliśmy taką, mimo że letnią i delikatną, bo podkreśla ona subtelność urody Ady, to jeszcze dodatkowo z takim delikatnie rockowym zadziorem.
Odsłona pasuje do mnie w 100%. Jest od A do Z stworzona po prostu dla mnie. Jest to stylizacja, fryzura i z pazurem, i łącząca i pazur, i delikatność zarazem. Jest idealnie. Zmiana koloryzacyjna była dla mnie sporym szokiem, ale w zasadzie gdyby nie podejście Weroniki, która Widać było, wie czego chce i co robi, że ma jakiś zamysł z tyłu głowy. Gdyby nie to, to pewnie wahałabym się nad taką drastyczną zmianą. Zarówno w delikatniejszej, jak i w mocniejszej wersji makijażu czuję się świetnie, pasuje kolorystycznie i do włosów, i do mnie. Udział w projekcie WOW dał mi zupełnie inne spojrzenie na siebie, zupełnie inną kolorystykę. Zawsze dobierałam zazwyczaj do swojej twarzy. Tak więc dowiedziałam się chociażby tego, jakie kolory do mnie pasują.
Polecam każdemu fryzjerowi wzięcie udziału w projekcie, jakim jest Wygraj Efekt WOW, ze względu na to, że każdy z nas na co dzień niestety wpada trochę w rutynę, trochę w marazm i każdy potrzebuje czasami takiego oderwania. I jest to niesamowite przeżycie. Super właśnie oderwanie od takiej codzienności. Można rzeczywiście zaszaleć i przy okazji zmienić może komuś życie.